Dziś, dwudziestego piątego stycznia, nie ma przed nami żadnej przepaści. Jest magia, wspaniała atmosfera studniówkowego wieczoru. Jesteśmy my i nasi goście, którzy przestali być zwyczajni, bo zechcieli skorzystać z naszego zaproszenia do wspólnej zabawy.
Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go.
Dzisiejszy bal powinien być dla Was świetną, cudowną imprezą. I życzę Wam zabawy, zabawy do rana i jeszcze dłużej, ale powiem Wam coś, w co może nie uwierzycie. Nim kur trzy razy zapieje, studniówka się skończy. I dlatego, nie czekając na pianie koguta, bawcie się i żeby studniówka miała swoją rangę i moc, ogłaszam, że studniówka Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia pięć, uważam ją za rozpoczętą.
Przez cztery lata w liceum i pięć lat w technikum nie szczędziliśmy naszych wysiłków. Pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
W szkolnej rzeczywistości, w naszych sukcesach i porażkach towarzyszyli nam zawsze nauczyciele. Doceniamy pracę, jaką włożyliście w nasze nauczanie. Pragniemy podziękować za przekazaną wiedzę, za waszą wyrozumiałość i cierpliwość. Jednocześnie szczerze przepraszamy za wszelkie niedociągnięcia z naszej strony oraz kłopoty, których nieumyślnie przysporzyliśmy.
Studniówka ma wtedy moc i wagę, kiedy rozpoczniemy ją polonezem, czyli poloneza czas zacząć.
Przez te oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie.
Jest jak jest, a ja tak jak ty. Lubię to, lubię, może trochę się gubię, taki jestem, wiesz, jesteś taka jak ja. Chodzę za nią już jeden długi rok, choć zrobimy szybki skok w bok. Tylko ty masz to, czego nie ma nikt. Urodę, uśmiech i szałowy styl. Kocham ją, właśnie tak, właśnie tak. O, o, kocham ją, właśnie tak. Ona lubi pomarańcze, lubi, kiedy na nią tańczę. Jak poleję jej szampana, tańczy do białego rana. Obiecuję tobie, obiecuję tobie tą miłość. Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwą. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jestem kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Przydałoby się takie och i ach. Niech słowa mają smak cukrowych wat. Niech lata lecą, ale żyjmy tak, by nigdy nie dorosnąć. Hej! Nie chcę dramy, tylko och i ach. Zamykam oczy, znowu jestem tam. Nasz kamper i maleńkie serce miast. I cztery nuty polską.
Urodził się, sam dzisiaj nie wie gdzie, nie widział słońca ani nieba też. Ojciec był wrogiem, mamy nie znał więc samotny ciągle witał nowy dzień. Dlaczego ja, to Boga pytam się, naprawdę skrzydeł tych nie mogę mieć. Rozłożył ręce, chyba tego chce i jego oczy mówią leć. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, pożegnaj. Raj, którego nocą pragniesz tak jak ja, to niebo to raj. Dalej, dalej, proszę leć, pożegnaj.
Matura. To brzmi przerażająco, a zarazem ciekawie. Czujecie ten dreszcz emocji, rozdrażnienie, a może satysfakcję? Nie martwmy się. Odwaga nie polega na odczuwaniu strachu, ale na umiejętności działania mimo tego.
I'm counting one, two, three, four, five. Hope we're gonna be alright. Don't know where my feelings hide. Someone please just shed a light. You're spinning through my mind like a hurricane. I'm losing my faith in the heavy rain.
Dokładnie za dziewięćdziesiąt dziewięć dni przystąpicie do egzaminu dojrzałości. Ale dzisiaj wielki bal, więc bawcie się radośnie, wesoło i beztrosko do samego rana.
Blowing through my mind like a hurricane. Blowing through my mind like a hurricane. Blowing through my mind like a hurricane. Blowing through my mind like a hurricane.